Hej, witam w kolejnym wideo na temat gry na pierwszej linii i w tym wideo zajmiemy się opisem, jak działa artyleria spoza planszy. W woreczku w pojemniku z aktywacjami naszych formacji będą znajdować się różne żetony dodatkowe różnych przynależności rosyjskiej lub natowskiej i przeważnie będą to żetony artylerii spoza planszy. Kiedy taki żeton zostanie dociągnięty, gracz, do którego ten żeton należy, może go użyć natychmiast, a może sobie zachować i użyć go w dowolnym momencie. Jeżeli sobie go zachowa, to używa go w momencie, kiedy gracz, czy on, czy jego przeciwnik zakończył aktywację, zanim zostanie dociągnięta kolejna aktywacja. Czyli zanim gracze zobaczą, co jest kolejną aktywacją, gracz mówi: stój, nie dociągaj, ja teraz atakuję artylerią. Jak wygląda atak artylerią? Powiedzmy, żeśmy wyciągnęli ten natowski 155 mm. Aby trafić jakiś cel, gracz musi go widzieć, czyli generalnie przez radio podać koordynaty celu, aby artyleria wiedziała, gdzie strzelać. W przypadku tej piechoty wiemy, że zasięg piechoty w grze jest maksymalnie 10 heksów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, a więc tutaj te oddziały są w zasięgu. Mamy linię widoczności, widzimy, że idzie ona bardzo ładnie w tą stronę i gracz chce zaatakować ten heks. Więc kładzie ten żeton w tym miejscu, a następnie wykonuje rzut na celność. Celność jest opisana tutaj poniżej, gdzie mamy jeden dyszek, czyli kostka sześcienna i w przypadku wyrzucenia jedynki 2 oznacza to pudło. Jeżeli wyrzucimy, rzucamy kostką i jak się okazało, spudłowaliśmy. Tak więc opiszemy od razu, jak wygląda pudło. W grze będzie dostarczony taki prosty żeton rozrzutu artylerii. To jest troszkę za dużej skali, ale to jest tylko dla gry, dla dema. I wiemy, co wiemy. W tej chwili wiemy, że spudłowaliśmy oraz od razu wiemy, że spudłowaliśmy o jeden heks. Gdybyśmy wrzucili dwójkę, widzielibyśmy, że spudłowaliśmy i spudłowaliśmy od razu o dwa heksy. W ten sposób zaoszczędzamy kolejny rzut. Potrzebujemy jeszcze tylko jeden rzut, aby określić, w którą stronę zniosło ten pocisk artylerii. I w tym przypadku mamy dwójkę, a więc tak naprawdę ten natowski pocisk spadł tutaj. I co się dzieje? Gdyby spadł idealnie tutaj, ten BWP byłby atakowany z siłą przeciwko jednostkom pancernym 6. Gdyby to była piechota, byłoby to 7.
Jak widzimy na heksach otaczających heks centralny, ta siła diametralnie spada i w tym przypadku mamy siłę 2 przeciwko celom pancerzonym i siłę 4 przeciwko celom miękkim. Do osłona terenu jest doliczana do jednostek. W przypadku piechoty jest zawsze taka sama, jak jest w czasie normalnego strzału. Jeżeli ten teren daje jej plus 2, to dostaje 2 do osłony, ten daje jej plus 3, dostaje 3 do osłony. W przypadku pojazdów sytuacja jest troszeczkę inna. Mogą one sobie dodać 1 do swojego pancerza tylnego, gdyż atak będzie przeciwko pancerzowi tylnemu, jako że pocisk spada z góry. Jeżeli są na terenie, który właśnie daje ten modyfikator do testu trafienia, czyli przeważnie większość takich tutaj terenów, czyli nieważne czy jest tu czy tu, dostanie tylko maksymalnie plus 1 do swojego pancerza tylnego. I tak w tym przypadku mielibyśmy tutaj siłę 4, ale że jest w sadzie, dodalibyśmy 1, miałby siłę tylnego pancerza 5. Oczywiście gdyby na terenie czystym, nie dodawalibyśmy nic. I tutaj siła tej broni jest 2, a więc 2 minus 5 daje na minus 3 i w takiej kolumnie przeciwko pojazdom byśmy rzucali dwoma kostkami, aby określić efekty trafienia tego pocisku 150 mm 8. W kolumnie minus 3 jest prawdopodobnie, jeśli dobrze pamiętam, nic, szybko sprawdzimy, minus 3, tak, i to było pudło. I co się dzieje w tym momencie? Po takim ataku kładziemy w tym miejscu, w którym upada 155 mm gęsty dym. Natomiast ten żeton ląduje, jeżeli gracz NATO ma zakupiony jeszcze jeden albo dwa ekstra, ląduje na torze aktywacji i powiedzmy, no, że tu była aktywacja, załóżmy, no nie przygotowałem się, wstyd, szybko to zrobię, żeby nie było. Powiedzmy, że ostatnią aktywacją była na piątej pozycji aktywacja WOT i scenariusz nam mówi, co ile aktywacji możemy daną jednostkę ponownie wrzucić do woreczka, nie użyć, a wrzucić do pojemnika. Jeżeli w scenariuszu będzie napisane, że za 3 aktywacje, czyli kładziemy raz, dwa, trzy. I w tym miejscu ląduje ten żeton i powiedzmy, potem będzie kolejna aktywacja, aktywacja i będzie dociągnięta kolejna aktywacja. Kiedy tą aktywację będziemy mieli tu położyć, ten żeton będzie z niej usuwany i wrzucany do pojemnika, wymieszany z innymi żetonami. Kiedy zostanie ponownie dociągnięty, będzie go można użyć ponownie. Jeżeli nie miał gracz już więcej ostrzałów tego typu artylerii, ten żeton jest po prostu odkładany na bok. Jak widzimy, Excalibur pudłuje przy jedynce, rosyjska artyleria pudłuje przy 1, 2, 3. Jeżeli oczywiście spadnie na centralny, liczymy zawsze tą centralną liczbę. W przypadku, gdyby pocisk spadł na przykład tutaj, to polska piechota byłaby atakowana z siłą 6, natomiast amerykański Stryker byłby atakowany z siłą 2.
Więc ważną, istotną cechą jest, żeby nie zbijać za bardzo swoich jednostek, zwłaszcza kiedy wiemy, że przeciwnik w dalszym ciągu posiada w pojemniku lub na ręce niewykorzystany żeton artylerii. W przypadku gradów, jako że to artyleria rakietowa bardzo niecelna, więc mamy bardzo duże szanse na pudło. Mamy 1, 2 czy 4, czyli jeżeli byśmy rzucili trójkę, oznaczałoby to, że gdybyśmy mierzyli w tą polską piechotę, to żebyśmy spudłowali o 3 heksy. Zostałby nam rzut na określenie, w jakim kierunku. Ponownie jest trójka, czyli w tym przypadku pocisk by spadł aż tutaj, czyli można nawet razić czasami swoje jednostki, trzeba uważać. Na rzucie tylko 4, na rzucie 5, 6 trafiamy w ten heks i według tego symbolu atakujemy tylko ten heks. Dodatkowo bonusem dla artylerii Grad jest to, że piszemy tu ostrzał razy 3. Robimy 3 rzuty. Tak więc rzucamy, wybieramy raz ten heks i 3 razy rzucamy, patrząc, gdzie one spadną, czyli możemy zobaczyć, że o, trafiliśmy, spudłowaliśmy i jeszcze raz, powiedzmy trzeci raz i strafiliśmy, czyli 2 razy wpadłby na ten heks, a to pudło byśmy musieli określić, gdzie on spadł. W przypadku artylerii dymnej mamy troszeczkę lepszą zasłonę, na zasadzie takiej, że bardziej to kontrolujemy, czyli gracz deklaruje tuż przed ostrzałem, które heksy chce zadymić i powiedzmy gracz rosyjski chce zadymić ten heks, ten heks i ten heks i robi rzut dla tego pola i na przykład rzucamy kostką, spudłowo o 1, sprawdzamy, w którą stronę. Poszło to tutaj, a my położylibyśmy dym w tym miejscu, potem celował w to miejsce, znowu rzucamy kostką, tym razem trafił, a więc dym by trafił w to miejsce i ostatni deklarował, że będzie na heksie H6. Rzucamy ponownie kostką, trafił i mamy tak zasłonę dymną położoną, bo również rzucamy ją 3 razy. I w ten sposób wyglądała położona zasłona dymna. Oczywiście przy niecelnych rzutach mogłoby się to skończyć, że to by było powiedzmy tak, tak albo nawet tak. Czy te dymy by poleciały w różne strony i nie byłoby takiej pięknej ściany dymu. Drony, te, które atakują, również te są wyciągnięte właśnie też z pojemnika woreczka. Tutaj troszeczkę trzeba rzucić na testy aż 2 razy, gdyż pierwszym istotnym rzeczą jest ta gwiazdka informuje o tym, dla przypomnienia, jest to, czy drona w ogóle dotarła na cel, bo jako pocisk leci, nie jest w stanie go nikt zatrzymać. W przypadku drony możemy liczyć, że jakieś środki osłony przeciwlotniczej spoza planszy, których nie mamy na planszy, zestrzeliły ten dron. Rzucamy kostką i w przypadku 1-2 taki dron nie dociera na pole bitwy. W tym przypadku on doleciał. Następnie wykonujemy kolejny prosty test, tak samo jak w przypadku tego, czy spudłowo. Widzimy 1-2 oznacza pudło. Drona trafiła i w tym przypadku, że to jest rosyjska drona, atakuje ona ten tutaj pojazd z siłą 5 kontra pancerz tylny 4, a więc byśmy mieli w narzucie plus 1. Tutaj nie dodajemy już osłony terenowej, gdyż jest to precyzyjniejszy atak, to nie, tak, więc 10 na plus 1 w przypadku tego strikera oznaczałoby, że na pojazd został uszkodzony i załoga uległa panice, czyli ten atak drona byłby bardzo, ale to bardzo skuteczny. I tak jak mówiłem, jeżeli mamy jeszcze jakieś z którejś z tych zakupionych artylerii w pojemniku, wracają one na tor aktywacji, a potem z toru aktywacji do pojemnika, przepraszam, nie w pojemniku, ale żeby były zakupione. Jeżeli żeśmy już je wszystkie wykorzystali, zostają one odkładane i już więcej w grze nie są używane. No i to by było tyle, <clears throat> jeśli chodzi o artylerię i sposób jej używania, jak działa rozrzut, jak ją dociągamy oraz jak ją odkładamy na tor aktywacji. I to wszystko w tym wideo. Dzięki bardzo, do następnego.